Siemano, witajcie z tej strony e, Cień, nowy kanał i pierwszy ten, pierwszy odcinek na tym kanale. Wbijajcie na mój, nie no, żartuję, nie, no, na jaki poprzedni. Miałem, ale do dupy był. Nie wyszło mi tam. Dobra, ale tak już do rzeczy, nie? Po pierwsze zostawcie, kuźwa, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, jeśli wam się film spodoba. A pamiętajcie, że w każdej chwili możecie to zmienić. Dobra, ale dzisiaj, tak patrząc już do tematu, zrobimy wielkie imperium. Kurde, jakie imperium mogę to zrobić? Co jest ciekawego w ogóle? Do... <clears throat> To znaczy, co? Zrobimy wielkie imperium pizzowe. Tak, zrobimy wielkie imperium pizzowe. Dzisiaj nowa gra. Tak. Współczesny świat. I znowu muszę pizzę. Pizza, pizzunie. Cyk, łatwiutko. I dobra, od razu, od razu lecimy. Przenoszę na ocean. Zakończ. Przenieść do. Cyk, zakończ. I teraz ci. To jest Francja? Jezu, ja myślałam, że to Malta jest. Ja, ja Francji nie wypowiem wojny, ja pierdzielę. O nie. Dobra, Czarnogóra, może Czarnogórę sobie wypowiedziemy. Dobra. Hmm. Z Francji sobie na razie weźmiemy. Gdzie tutaj mamy? Zaproponuj sojusz. Mało, niskie szanse. No to chyba nie. Nie opyla się. Czekajcie. Sorry. Dobra, już wróciłem. Więc. Dobra, więc przenieść do. Tutaj, tak. Zakończ, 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 zakończ. Rekrutuj wszystkich. Dobra, tryby map armia. Dobra. Cyk. Cyk, przenieść do, tutaj. Cyk, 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 cyk. Dobra. I Czarnogóra. Dyplomacja i wypowiedz wojny. Wypowiedz. Dobra, pierwsze co to? Od razu im stolica. A co? A ciul tam. Od razu stolicę im wbijamy. Włochy zwycięzca. No oni tak prędko tego nie pobiją.
Dobra, zakończ, łatwo. Są zwycięzcami. I cyk, przenieś to. No i łatwo. Czarnogóra podbita. Szybko wyszło. Dobra, kiedy, kiedy żądania wysyłamy? Hmm, z Bośnią? Nie, no u nich nie ma za słynnej pizzy chyba. Wiem, że w Chorwacji jest dosyć słynna i widzę, że... Czekaj, dyplomację, zobaczmy ich. Wrogowie Niemcy. I nie ma z nikim tym. Nie ma z nikim tym. A to? O Jezu, Bangladesz i Szwecja. No Szwecja to mnie może trochę zgnieść jednak. Hmm. Na Serbię nie pójdę. Mogę na Kosowo w sumie pójść. Mogę na Kosowo pójść. Nie szkodzi mi tam. Bo najpierw sobie przyniosę tu. Tak. Dobra. To chyba z nimi to szybko pójdzie. Wypowiedz wojnę. No i łatwo. Zakończ. Cyk. No i Essa. Dobra, może Serbia? Nie, nie, nie. Serbii nie, Serbii nie. Może Macedonię podbijemy. Jaki był do tego skrót? A, spacja, dobra. Hmm, Macedonia? No dobra, ja tam czekam ten. Serbia? Hmm. W sumie to chyba Albanię zacznę. Jakich ma wrogów? O kurde, Słowenia i Liberia. Słowenia? Gdzie jest Słowenia? Ej, trochę mnie wywiało. Kuźwa Słowenia. Gdzie jest Słowenia? Bo jeśli niedaleko, to nie mogę, bo tak... Nie, Słowenia? Nie, to Mołdawia jest, ja to zapominam. No, no bo z, z tym, z Libia? Libera. Kurde. Słowenia jest gdzieś tu chyba. Słowacja, tutaj Aus... To jest Austria, a to Słowenia. Łe, tam. No to Albania. Dobra, niech będzie. Wypowiadamy wojnę. Tryby map, armia.
Przepraszam bardzo, ale wypowiedziałam wojnę, więc da. Czy nie? Wypowiedziałam wojnę? No wypowiedz wojnę, no błagam, no. Dobra, cyk. Lecimy od razu z pełną. O, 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 widzę, że macie jakiś problem. Połowa tu. Kolejna połowa tu. I ostatnia połowa tu. Dobra, nasz ruch. O kurde, w stolicy mają dużo. Dobra. O, tam idę na... O kur... Dobra. Okej, widzę, że trochę się przeliczyłem. O kurde. Dobra, połowa idzie tu, jak zawsze. A druga połowa idzie tu. Połowa idzie tu. I połowa idzie tu. A tutaj... O kurde. Dobra, to tutaj rekrutuję. Dobra, nasze. O kurde. O kurde. Dobra. No to chyba zużyję na to. Dobra. Cyk. Czarno... O kurde. Oni wzięli Czarnogórę. Nie no, łatwo. Dobra. Ej! O ty chamie jeden! O, masz jakiś problem? Nie wyskakuj do mnie lepiej. Downiku Sochio. O kurde. Dobra, myliłem się trochę. Dobra. No to ty, ty myślisz, że dobry jesteś? Dobra, idzie. Ej, no co ja zrobiłem? No i brawo, podbili mi kuźwę zamek. Dobra. Cyk. I jeb połowa. I jeb. Kosowo, jakiś problem. Już cię podbiję w sekundę. Weź wypierdzielaj.
Ty, Wełniku, masz jakiś problem? To tyle wyślę wojsk. No, Albania się wreszcie wkuźwiła. No to Albania wypadł mi stąd. Won. Widzę, że kraje ze sześćdziesiątką dziewiątką to jednak są prześladowcy. O, no proszę. No to łatwiutko już są. Dobra, cyk, jeb, połowa tu i druga połowa jeb tu. No i... No i łatwo. I co, teraz masz jakiś problem? Pff. Weź się lecz. No i łatwo. Włochy z zwycięzcami. No i już mi nikt nie przeszkodzi. Żadne Kosowo. Hmm, Bośnia mi się opłaca, czy może bardziej Serbia? Ty, a może Macedonia? Macedonia z kim ma wroga? Jezu, patrzę chwilę to mi... O kurde, Chorwacja. A jaką ma Chorwacja? Chorwacja ma z... Nie, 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 Chorwacja, nie, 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 na pewno nie. Niestety. Nie wiedziałem, że Chorwacja się nie dogaduje z Polską w ogóle, tak by the way. Ha, kurde, muszę coś podbić. Hmm, ciul może z tym? Nie, nie, raczej nie. Kurde, czemu akurat powiedziałam pizza, a nie na przykład jakiś burger? Szwajcaria mnie od, od, ostatnio podbiła. Tak, to, to nie jest moje pierwsze. Hmm, może Słowenia, z kim ma? Tylko z Izraelem. No to... Jeb, wojna im tam na łeb. Dalej. Cyk. Wypowiedz wojny. O kurde. Rekrutuj wszyscy. Wszystkich rekrutuję. Masz jakiś problem, Bambiczku? Serio, masz jakiś problem? Błagam cię. Pff, twoje nędzne jakieś kilka. No i Słowenia już jest moja. Łatwo. No i Słowenia moja, no a jak? No dawaj, no spróbuj. No, no i dupa. No dawaj, no, no, no. Ha!
I jeb. Altyre, artyleria twoja mnie rozpier... Dobra, z kim teraz wojnę rozwalamy? Z Chorwacją nie, nie opyla mi się. Pewnie przegram i tak. No dobra, najwyżej serio przegram. Nie ma, nie ma. Raz, dwa, trzy. No co, jaka mam dyplomację? Z kim ma? No. Łe, tam, tylko z Anglią. Łe, z Anglią i Turcją. <coughs> Mam nadzieję, że oni mi się nie wtrynią. Hmm. Ahaha. Ach, niech będzie. Połowa idzie tu. Niczego. A druga połowa niech pójdzie tu. Kurde, co ja klikam? O kur... Dobra. Powiem, chyba coś tam mi się pomyliło. W, w wyliczeniach. Muszę rekrutować tutaj. Mogę tutaj rekrutować? Nie mogę tutaj rekrutować. Wszyscy rekrutować. Zakończ. Dobra, niestety. Co? Wyśmieliście mnie. O wy dziady. O. Nie, nie, co? No nie, no Turcja się zezłościła. O, ciula. Ja bym na tym, w tym momencie już kapitulował, bo ja już nie mam szans, nie, ja, ja już jestem przegrany. Nie, ja już jestem przegrany. Kuźwa mać. No i jeszcze ci no. A, mogłem. Mogłem tego tak łatwo uniknąć. Po prostu się nie wtryniać. Ach. No dobra, niech ci będzie, już cię zostawię. Przepraszam, tu. Coś mnie jeszcze zaatakuje? Czy no nie chciałem! Nie, nie, nie. Nie. Nie, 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 błagam, cofnij to. Pierdziele, nie chciałem. Dobra. Zakończ, cyk. Albania! O kurde! No myślę, że jest fajna. A to chyba coś wam się popierdzieliło.
Bo ja ci już nic nie poradzę. Myślicie, że mi co? Ej! Ej! Weźcie mi, dajcie, kuźwa. Kurde, Chorwacja się zezłościła. Jak, jak coś, to będę trochę kaszlał. Taki kawałek. No tutaj taki mały kawałek pójdzie. Tutaj kolejny mały kawałek, bo nie potrzebuję dużo wojsk. Reszta idzie tutaj. A tutaj rekrutuję wszystkich, ile tylko mogę. No i łatwiutko. Zakończ. No teraz wszyscy się zezłościli. No i dupa. No i nic z mojego planu. Moja tura. Przenieść do tu. Zakończ. No kurw. No znowu ta Turcja walona. Dobra, masz się ktoś jeszcze jakiś problem? Bo za chwilę mi tutaj zrobią jakieś szambo. Wyleją na łeb. Kuźwa, łatwo z tobą. Noż kuźwa, no możesz? Ty Chorwatio, ty Chorwitio, ty Chorawatio. Fajnie, Włochy są zwycięzcami. To zarąbi. Ja no już chcę zakończyć, ja już chcę to zakończyć. Ja już mam to głęboko gdzieś. Błagam cię, proszę cię, to zakończ. Błagam cię, to zakończ. Zakończ, zakończ, zakończ. Kurde no! Te dziadygi z... z te mam... Te dziady mnie atakują. Jak ja wam za chwilę jebnę. Przepraszam za wyrażenie. Ale to za chwilę kuźwa taką, takiego gonga im za chwilę. Noż kuźwa, no Chorwacja znowu się zezłościła. Noż kuźwa ciul jasny. O kurde. No to mała lipa z tą Turcją. No, no dobra, Turcję to ma. No dobra, mogę. Dyplomacja, Turcja. Rozmowy pokojowe. Proszę cię, rozmowy pokojowe. Rozmowy pokojowe, ja cię proszę, ja ci oddam wszystko, ja ci, ja nawet mogę Albanię przywrócić, tylko mnie proszę cię nie atakuj. Dobra, Chorwacja będzie za chwileczkę przejęta. Dobra, błagam cię, rozmowy już pokojowe, bo ja już nie wytrzymię. No nie, no, no możesz. Dobra, teraz moja tura. My round.
Gotowe. Kurde, mogłem jeszcze. A ty się Chorwacja na cholerę wzięli. No, czyli tylko to, dobra, ja tylko Czarną Górę podbiję. Szybciutko wezmę, zrobię. Dobra, zacząłem. Ty, ja mogę tutaj podbić. Dobra, to podbijam do, do tego. Dalej. Cyk. Dobra, podbita. Więc